Witajcie, widzowie, w czwartym odcinku o kolorowankach, a w trzecim odcinku z kolorowania kolorowanki Daydrawar. Ostatnio sobie kolorowaliśmy grzybki i ważki, a na pierwszym odcinku z kolorowania to i to. I dzisiaj robiłem sobie to, tego nie nagrałem, bo to dłużej trwa takie coś, ale użyłem tutaj markerów z Rafmark ciemniejszy, potem jaśniejszy i wszystko pocieniowałem kredką. Więc dzisiaj sobie zrobiłem za tym czasem drugą rzodkiewkę tutaj, o. Bierzemy sobie jakiś czerwony albo jakiś taki kolor. Fajny. I kolorujemy. I zakolorowujemy konkretny kolor, nie cieniujący, no po prostu konkretnym kolorkiem na samym początku, a potem można cieniować. Albo markerem trochę odcienie, takie przejścia kolorów, albo jeszcze z innym markerem niż z tym, co używaliśmy, albo może być z kredką. Według mnie najładniej wyglądają potem z kredką. O. Ciach. Ciach. I czerwona kredka z Colorino. Na przykład ja sobie wezmę. I sobie troszkę pocieniuję, ok. A teraz sobie dokończymy te liście, z tego pamiętam, to chyba było to z tym markerem robiono. Z numerem 13. No to chyba był ten, no. Pokolorujemy sobie liście. To też i teraz to. Ty. Ale wiem. Co to jest? Nie pytajcie, co to jest, bo sam nie wiem. Dobra, i mamy coś takiego. I jeszcze w ostatnim filmie niektórzy pisali, co to są za kolorowanki. Jeżeli nie wiecie, to zobaczcie pierwszy ten odcinek, a ja wam tutaj już mogę pokazać, że ta jest Daydrawar, najbardziej chyba polecam ze wszystkich. Według mnie, jak ktoś takie lubi oczywiście. Są przepiękne te obrazy, po prostu są bardzo piękne, jak mówię.
Więc kolejną rzodkiewkę mamy lub co to w ogóle jest. Zrobimy sobie jeszcze tą. O, wy nie widzicie, moment. Przesuniemy i powiększymy na jedynkę. O i trochę chyba, o. I tak, bierzemy jakiś konkretny czerwony lub podobny kolor do czerwonego, bardzo zbliżony. I zamalowujemy konkretnym kolorem konkretne miejsce pierw. I tutaj sobie spróbuję zrobić przejście kolorami, akurat markerami, nie kredkami cieniować, no tymi, więc tak sobie nałożymy taką warstwę. Okej. Ciach, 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 okej. Tutaj mamy to i teraz sobie weźmiemy wyższy numerek od 73. O. 73 wyższy. Niższy w sensie. No albo wyższy, no to zależy. Huh. Wezmę sobie może 69. O takie. Ok. Fajne. O, trochę tej warstwy tego nałożymy. O. Aby tak tego na filmie aż tak fajnie nie widzicie tutaj na tym. I do tego, co teraz wziąłem, sobie jeszcze dobierzemy typowo czerwony kolor. Dziesiątka równa. Ok. I teraz zrobimy liście. I sobie teraz zrobimy też jaśniejsze, ciemniejsze. Zrobimy sobie teraz liście do góry 47 numerkiem. Oj. Dobra, więc tutaj kolorujemy na 47. Tak zrobimy tutaj ciach, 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 ciach.
I ciach. I teraz sobie zrobimy tutaj ciemniejsze, ale zanim to, szybka reklama. Jeżeli dobijecie do końca tego roku 100 subów, nagram piosenkę, ale nie sam, tylko z tajemniczą osobą. Jeszcze nie wiecie, kto to jest, ale no, jak dobijecie do końca roku, to będzie ta piosenka. A teraz się bierzemy za kolorowankę, jest ciemniejszy trochę. Może taki? Tego nigdy nie brałem. Ładny. Ładny jest, no. No fajny brusz, to idzie nim fajnie. Jak ktoś pytał, bo ostatnio też były komentarze, że co to jest brusz. Brusz to jest ta końcówka, która się tak wygina, taki pędzelek. Taki mięciutka. Dobra. Ciach. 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 I to jeszcze musimy zdecydowanie tak, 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 tak. I to tak. I to tak. Teraz bierzemy sobie jakąś kredkę. Najlepiej jak zrobiliście takie same jak ja tutaj, to najlepiej jakby żeście sobie wzięli, <laughs> sobie. Jakby żeście sobie wzięli jakąś trochę ciemniejszą kredkę, ja sobie wezmę. I sobie tutaj ten kolor trochę podkreślić, żeby taki był. Okej. Ciach, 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 ciach. Okej, coś takiego. Ciach, okej. Coś takiego. Więc dzisiaj zrobiliśmy sobie dwie rzodkiewki. A teraz sobie pokolorujemy jeszcze jedno taką tą. Dlatego sobie wezmę markery z Raufmark numer 47. O. Końcówką fine. Ok, i kolorujemy.
I tutaj ciach. Jak już tyle pokolorowaliśmy sobie, już mamy, to bierzemy kredkę, jak mieliście taki jasny, jak macie coś jasnego zawsze, czy to jest kredka, czy marker, to zawsze jak chcecie cienia, to do tego zawsze dobieracie ciemne, jak macie jasne. Jak macie ciemne, to jasne. Ja sobie wezmę teraz Penwords, kredkę ciemną, grubszą, no ja sobie muszę natemperować. Więc o, mam. I sobie tak trochę jak, no muszę mieć wszystkie, ale te niektórych boki sobie mogę tak pocieniować. I potem to tak fajnie wklepę się. I tutaj jeszcze jakiś, tutaj. I tutaj jeszcze to. No nie każdy, ale niektóry. Tak fajnie potem wygląda. A na kamerze tak się coś nie chce wyostrzyć fajnie, ale musicie uwierzyć na słowo, że w realu to fajnie wygląda fest. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, a w dzisiejszym odcinku pokolorowaliśmy sobie jedną z tych rzodkiewek, ta łodyżkę i cieniowaliśmy, to też my cieniowaliśmy. Do tego te wodorosty, takie coś zielone i tą rzodkiewkę. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinku, to dajcie lajka, suba, nie zapomnijcie dać suba najbardziej i dzwoneczka, także możecie dać i lajka. Oraz jak dobijecie 100 subskrypcji do końca roku, to będzie piosenka z kimś tajemniczym. Pa.